Na tym odsłonięciu tej gwiazdy wyglądałaś tak ślicznie w tej sukni żółtej, leciutkiej takiej. Gładka, prosta sukienka, ale jak pięknie oddawała te twoje kształty i to taka spokojna, taka, wiesz, szczęśliwa na tej buźce. I to to wszystko taka była klasa, taka elegancja i takie szczęście. I to, no, no, przepięknie. A jeszcze ten prezydent tak ładnie o tobie mówił. Nasza Helena Trojańska, także no świetna, świetne to wszystko było, naprawdę pięknie wyglądałaś, pięknie.
Tutaj odgórne, że nie mogę robić show. Ale postanowiłam jednak coś przemycić na scenę, jako że lubię przemycać.
A zdradzisz nam tutaj? Bo i tak to wypuścimy, wiesz, dopiero jutro.
Mm, tak, e, ponieważ jesteśmy w rockowym anturażu, super jedynki są em, w rockowych aranżacjach, to postanowiłam zbudować e, trzymetrowy case do gitary elektrycznej i z niego wyjść na scenie.
Okej, czyli będzie się działo. Że po prostu ty skradniesz całe show i całą imprezę i wszystko będzie kręcić wokół ciebie.
No trudno i to jest jedyny kraj Polska, w którym e, charyzma i jakby przykuwanie uwagi to jest problem. No, w każ- na każdym innym rynku właśnie te cechy powodują, że jesteś w tym miejscu, gdzie jesteś i pniesz się do góry. A e, ja nie, nie wiem, nie skręcam zegarków, e, nie pracuję jako, wiesz, psycholog dziecięcy, e, nie jestem też położną, więc moim zadaniem jest przykuwać uwagę i fokusować na sobie energię całej publiczności. I robię to najlepiej, jak mogę.
A wiesz, czemu o to pytam?
Nie.
No bo w Sopocie na festiwalu, jak występowałaś, śpiewałaś piosenkę Bajm, zrobiłaś taką minę, że wszyscy po prostu sobie zinterpretowali.
Ale wiesz, ja sobie robiłam jaja, bo my mamy z Ralfem przelot i specjalnie sobie robimy taką bekę. E, on się śmieje, że muszę go pobić, żeby był w końcu sławny. E, ja mówię, że mm, jak najbardziej, ale powinien mi już za to płacić, ponieważ niektórzy mm, są jakby namaszczeni przez moją pięść i tylko tym mogą się szczycić przez kolejne piętnaście dwadzieścia lat. E, więc mówię, no nie wiem, no stań w kolejce.
Czyli rozumiem, że po prostu to wszystko było dla beki.
Na beki, tak, no przecież jak? My, no wiesz, inteligentni ludzie potrafią sobie żartować.
No i też taka poważna piosenka, tutaj sobie śmieszkujecie.
No bo tak, dokładnie. I co? Ukanomi- ukanominujcie nas.
Sukcesy drażnią e, wrogów. Czy cieszysz się, że... E, jak to jest z tą karawaną? Że karawana jedzie dalej? Jak to jest?
Tak, psy szczekają, karawana jedzie dalej.
Tak, tak. Cieszysz się, że tak jest w twoim życiu?
Mm, co tu się cieszyć? Ja zawsze po prostu jestem sfokusowana na swoich celach i pragnieniach i w ogóle nie zwracam uwagi na, mm, na jakieś takie, wiesz, no, podmuchy wiatru.
Kończąc naszą rozmowę, Wielokrotnie dziś padło, że zrobiłaś wielką karierę. Jak byś procentowo podzieliła talent, praca?
czterdzieści do sześćdziesięciu na pracę.
Czyli praca jest cenniejsza. Co było twoim kluczem?
Konsekwencja w, w budowaniu swoich marzeń, czyli show, inwestowanie w show, w swój kontrowersyjny wizerunek, który polegał na tym, żeby zawsze być i robić to, co się czuje, bez względu na wszelkie układy, na wszelkie kary, bany, być sobą, być sobą, czyli laską bez jakiegoś, wiesz, nienagannego P R u. Raz upadać, raz wstawać, raz być przykładem, raz być totalną, wiesz, totalnym łobuzem. Myślę, że tak zbudowałam swoje imperium i przede wszystkim ogromną armię fanów, która się ze mną identyfikuje.
No, są cały czas za tobą murem i za tobą wszędzie jeżdżą. W ogóle mieć taką armię e, przy sobie to jest też taka siła twoja, która pokazuje, jaka jesteś silna, silną kobietą, jaką masz muzykę, co tworzysz i co sobą reprezentujesz.
Tak, to jest mój też ogromny sukces, ale to moi fani nie są ze mną ze względu na muzykę, tylko głównie ze względu na charakter, który jest miksem dosyć kontrowersyjnym. Posiadam i bardzo dobre cechy, i dosyć szalone, i zadziorne i to powoduje, że wciąż widzą we mnie inspirację, motywację i siłę.
Wiesz co, słyszałam, e, jakie komentarze wśród e, osób, które cię dopingowały?
Nie, kabluj mi wszystko, kabluj mi wszystko.
Tak, kabluję ci, że mimo różnych przeciwności losu i tego, co mówią, pokazałaś tak naprawdę, że ty sama sobą zawsze się obronisz.
Może tak być, ja w siebie bardzo wierzę i, i nigdy w życiu bym nie pozwoliła, żeby jakiekolwiek osoby trzecie mogły zniszczyć mnie, czy to na co pracuję i marzę o czym od dziecka. Piękne, wspaniałe. Też nie sądziłam, że mamy piętnastolecie tego apelu. Nie wiedziałam, że to już tak czas szybko leci. Jest akurat okrągła, okrągłe piętnaście lat, od kiedy mm, poprosiłam ludzi o zapisywanie się do dawców szpiku, więc to, było, to był niesamowity jubileusz wczoraj i też ogromna niespodzianka. Mi nikt nie powiedział do samego końca, że e, wręczać nagrodę będzie mi i dawca, że tak powiem, przedmiotowo i biorca, czyli osoby, które zapisały się podczas tego e, apelu i osoba, która została uratowana dzięki tej sytuacji.
Ostatnie pytanie, bo widzieliśmy twoją reakcję na scenie. Co się wydarzyło? Co czułaś jako artystka? E, no właśnie tutaj sceniczna, ale też jako człowiek.
To jest straszny dysonans, bo jak ja wchodzę na scenę, to ja jestem zwierzęciem scenicznym. U mnie nie ma miejsc na łzy, na jakąś rozterkę. Ja po prostu wchodzę po swoje. Ja uwielbiam to. Ja jestem pewna siebie i e, nic nie jest w stanie mnie w żaden sposób zatrzymać. Jestem po prostu jak estradowy czołg. I nie lubię, jak ktoś mnie tak wytrąca i pokazuje moją mm, Taką ludzką, delikatną twarz, bo y, to się przeczy trochę z moim alterego. I jak kobieta, która y, wygrała życie i uratowana została dzięki temu, mm, dzięki temu apelowi, zaczęła mi dziękować z łzami w oczach, mówię, Boże nie, niech ona tylko nie płacze, bo ja się po prostu rozpłaczę, będzie koniec po prostu, koniec, już nie wyjdziemy z tego psychicznie. No ale niestety, niestety nie zatrzymała łez, więc tak samo ja.
Ale słuchaj, mi się wydaje, że tutaj akurat to pokazanie tej Dody, e, że tak powiem, tutaj trochę mniej silnej niż zawsze, zaplusowało.
Nie patrzę. Nie patrzę na plusy. To nie jest wyścig na plusy i minusy, wiesz, jak w jakiejś grze w kalambury. Ja po prostu wiem, że show biznes jest brutalny i człowiek nie powinien pokazywać swojej delikatnej twarzy, bo ci po prostu zjedzą i wyplują. To tylko o to chodzi. Trzeba zachowywać te, to najdelikatniejsze części dla siebie, ze względu na zdrowie psychiczne i, wiesz, ochronę samego siebie. Ale i tak, i tak yy, nie kalkuluję tego i to był jeden z piękniejszych wieczorów na scenie w moim życiu.
Serve 'em up like Wimbledon and win again and win again. There ain't no talking, moving militant. I'm the big homie, but
Give my heart to you. I always give my heart to you. I always give my heart to you. I always give my heart to you, to you, to you. Always give my heart to you. Always give my heart to you. Always give my heart to you. Oh, no.
Odszedł
Mózgowy tu pulsuje, ja i ty. Od zmierzchu do świtu niczego nie brak mi. Właśnie taką.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.